Dzień dobry, Wojciech Zieliński. Tematem dzisiejszej prezentacji jest serwis dla pacjentów KtoMaLek. Prawdopodobnie wielu nam zdarzało się chodzić od apteki do apteki w poszukiwaniu trudno dostępnego leku. A przecież można skorzystać z serwisu KtoMaLek. KtoMaLek to intuicyjna wyszukiwarka stworzona w ramach platformy OSOZ, pomagająca pacjentom w szukaniu i rezerwowaniu leków w pobliskich aptekach. Z serwisem współpracuje ponad 9600 aptek z całej Polski, a liczba ta stale wzrasta. O popularności serwisu KtoMaLek świadczy ilość użytkowników, których jest już ponad 2 miliony. Skorzystanie z serwisu KtoMaLek jest dziecinnie proste. Zobaczmy, jak to działa. Wejdź na stronę KtoMaLek.pl. Podaj lub udostępnij swoją lokalizację. Wpisz nazwę produktu leczniczego, którego poszukujesz. Dla ułatwienia system podpowie Ci szczegóły dotyczące opakowania, a jeśli wpiszesz niepoprawnie nazwę, podpowie właściwą. Dodatkowo możesz na tym etapie zapoznać się z ulotką, w której znajdziesz informacje o dawkowaniu, składzie czy przeciwwskazaniach. W tym momencie system wskaże pobliskie apteki, w których dany lek jest dostępny. W kolejnym kroku wybierasz najbliższą aptekę, w której rezerwujesz lek. Warto tutaj podkreślić, że podczas rezerwacji nie są pobierane żadne opłaty. Za wybrane produkty zapłacisz w aptece. Teraz system poprosi Cię o uzupełnienie danych. Na podany adres e-mail otrzymasz informacje dotyczące Twojej rezerwacji. Po wybraniu Zarezerwuj leki na Twój adres e-mail zostanie wysłana wiadomość z kodem weryfikującym. W otrzymanej wiadomości należy kliknąć w przesłany link lub wpisać we wskazane pole przesłany kod. Po wpisaniu kodu otrzymujemy informację o statusie wraz z numerem rezerwacji. W momencie, kiedy apteka przygotuje dla Ciebie zamówienie i będzie ono gotowe do odbioru, zostaniesz poinformowany mailowo. Teraz już możesz udać się do apteki, aby odebrać zarezerwowany lek. Portal KtoMaLek to nie tylko wyszukiwarka leków i możliwość ich zarezerwowania w pobliskiej aptece, ale również szereg przydatnych serwisów, wśród których warto wymienić możliwość sprawdzenia interakcji między lekami i leków z pożywieniem. Nie jest tajemnicą, że przyjmowanie kilku leków jednocześnie niesie ze sobą ryzyko wzajemnego oddziaływania pomiędzy nimi. Im więcej leków pacjent przyjmuje, tym większe ryzyko niekorzystnych interakcji. Dlatego warto skorzystać z bazy interakcji, dzięki której dowiesz się, jakie interakcje zachodzą pomiędzy substancjami czynnymi zawartymi w stosowanych lekach. Podobnie z pożywieniem. Rzadko zdajemy sobie sprawę, że niektóre składniki diety wpływają na przyswajanie zawartych w lekach substancji czynnych. Część pokarmów może zaburzać wchłanianie leków i ograniczać skuteczność leczenia, inne mogą potęgować ich działanie i zwiększać ryzyko wystąpienia działań niepożądanych.
W KtoMaLek znajdziesz szczegółowe informacje dotyczące leków, suplementów diety i innych produktów medycznych. Masz dostęp do informacji dotyczących dawkowania, składu czy też przeciwwskazań dotyczących stosowanego leku. Dodatkowo możesz w tym miejscu sprawdzić dostępność leku, czy lek jest trudno czy łatwo dostępny w aptekach. Jeśli masz wątpliwości co do właściwego stosowania leków, w serwisie KtoMaLek możesz zadać pytanie farmaceucie, który udzieli Ci praktycznych porad i wskazówek związanych z farmakoterapią. Można powiedzieć, że zdrowie jest modne. Coraz częściej doceniamy wartość profilaktyki zdrowotnej. W KtoMaLek znajdziesz ciekawe i wartościowe artykuły o zdrowiu. Jeśli poszukujesz konkretnej tematyki, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę właściwą frazę. System wskaże listę opublikowanych w serwisie artykułów dotyczących interesującej Cię tematyki. Dla tych, którzy lubią mieć wszystko pod ręką, została stworzona aplikacja mobilna KtoMaLek. Lek wyszukasz i zarezerwujesz również za pomocą aplikacji ViziMed. Obie aplikacje możesz pobrać ze sklepów Google Play lub App Store. Podsumowując, jakie są zalety skorzystania z serwisu KtoMaLek? Przede wszystkim oszczędność czasu. Wystarczy chwila, żeby wyszukać i zarezerwować lek w aptece. Masz dostęp do eksperckiej wiedzy i możesz też zadać pytanie farmaceucie. Sprawdzisz interakcje pomiędzy lekami oraz leków z żywnością. Jeśli szukasz atrakcyjnych treści dotyczących zdrowego trybu życia i profilaktyki, znajdziesz je w poradniku KtoMaLek. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z cyklu OSOZ-TUTOR.